Puzel, ty nie możesz mieszkać w tym pokoju, to jest tylko dla dziewczyn. A ty co, głupi?
Angie, proszę, nie chcę mieszkać z tymi palantami. Mogę zostać z tobą?
Co ty sobie wyobrażasz? Co o mnie ludzie pomyślą? Już ze sobą nie chodzimy, nie jesteś moim chłopakiem. A ty co, głupi?
Angie, daj mi jeszcze jedną szansę. Naprawię to, obiecuję.
Już to wszystko słyszałyśmy.
Słuchaj, Hulk, wybierzmy pokój z osobnymi łóżkami. Ja nie zamierzam z tobą spać. Ja też nie chcę z tobą spać.
O, ten pokój to jest chyba zajęty.
Zgadza się. Ślepy jesteś? Mieszkam tu z moją dziewczyną.
Puzel, ile razy mam ci mówić? Przestań mnie nazywać swoją dziewczyną, przestań okłamywać ludzi!
Co się gapicie? Mówiłem wam, spadajcie!